No i dobra, i dzisiaj zajmiemy się bardziej warrozą. Jak widzicie tutaj na czubku odwłoka tej pszczoły je łazi, kurczę, nawet nie łazi, ona chyba się pożywia w tej chwili. Także tym ciałem tłuszczowym e, pszczoły.
No matter where, no matter how, no matter why. No matter where, no matter how, no matter why. Keep on reaching, keep on reaching, keep on reaching.
E, no, tak to wygląda teraz nasze przygotowywanie syropu. E, nalewamy wodę z wodociągu zimną, wiertarka. trzydzieści sekund na jedno wiaderko, a potem e, od, idziemy jeszcze na chwilę gdzieś tam <laughs> robić inne rzeczy. E, wracamy jeszcze raz, jakieś trzydzieści sekund e, i syrop zrobiony. Czterolitrowe słoje jako podkarmiaczki do uli mm, odkładowych. No, nie zdążyłem zrobić e, takich no poważnych podkarmiaczek, a czas goni, więc jakikolwiek gwóźdź, młotek. Przytrzymujemy tutaj tak śmiesznie palcem, żeby to nam za głęboko nie, nie poszło i z wyczuciem. Jakaś fajną, równą wielkość tych i takie dziurki są najlepsze. Propolisują to potem pszczoły niestety i trzeba myć w środku te podkarmiaczki, jak się długo, jak się na dłuższy okres zostawi, ale no, jest to najtańsza teraz opcja. No i kolejny wyjazd na podkarmianie. Wiadra po inwercie, te trzydziestki chyba to są, czy tam jeszcze większe, no podkarmiaczki, jakieś na podmiankę, ambrozol do polewania. Dobra, jedziemy do sporządzenia tego ambrozolu. No, potrzeba naprawdę <laughs> trochę rzeczy. Yy, zacząłbym od składu. Yy, potrzebna będzie waga, yy, jakieś plastikowe naczynie do rozlewania właśnie kwasu precyzyjnego, kwasu mrówkowego, bo jego naprawdę tutaj niewielka ilość będzie szła.
Co potem? No oczywiście kwas szczawiowy, troszkę cytrynowego, propolis, jeszcze nie przefiltrowany, no i te olejki eteryczne, to jest eukaliptusowy, cytrynowy, podobno zabija roztocza, anyżowy, bo był w składzie tego produktu, i olejek cytrynowy. Zbliżenie na te produkty, kwas szczawiowy, mrówkowy i tak dalej. A ja ten skład tego tutaj e, ambrozolu, który będę <laughs> teraz robił, e, to sobie opracowałem na podstawie e, jednego z preparatów, który jest już na polskim rynku od jakiegoś czasu. Tam w tamtym roku ten z gliceryną bardzo dobrze działał. Ja absolutnie muszę stwierdzić, że naprawdę fajny. Ten to jako taki pomocniczy, gdzie tam czasami, bo na przykład w ulikach weselnych to nie wiadomo jak to kłaść te ręczniczki tam, czy to za dużo, czy to za mało. Jako taka pomoc tutaj to. Też nie, nie wolno z niczym przesadzać, także no trzeba z tymi kwasami bardzo być ostrożnym, no nie? Także ja nikogo nie namawiam absolutnie. Eee, w ogóle początkujący oglądają filmy na YouTubie i zaraz się łapią za kwasy. To jest dla mnie... Mm, no nie, <laughs> nie tak to powinno wyglądać. Najpierw nauczmy y, tych, którzy zaczynają leczyć konwencjonalnie, najbardziej sprawdzonymi metodami, które są potwierdzone naukowo, które są dostępne. Co prawda one są drogie, ale zaczynając nie mamy dużo rodzin, więc możemy e, po prostu no, ten lek kupić. Te leki działają spokojnie, przy e, odpowiedniej karencji e, te pozostałości są bardzo minimalne. Możemy w ogóle e, z tych ramek, na których był robiony zabieg, nie brać miodu, także bezpieczeństwo nasze, zdrowia naszego jest, uważam, zapewnione przy stosowaniu konwencjonalnych leków w prawidłowy sposób. Także na początku po prostu zachęcam tych, którzy zaczynają pierwszy rok czy drugi rok leczą, to zwyczajne leki pójść do weterynarza i zastosować zgodnie z instrukcją. To naprawdę okulary, rękawice i, i dużo, dużo e, Respektu przed tym i ostrożnie, prawda? Dobra. Mam tutaj tą e, wagę sztuka, nówka, po prostu jestem, to żona kupiła do robienia mydeł, żeby, bo potem jak ja coś mówię na filmach i tylko to żona to wszystko ogląda i potem, żeby nie było problemów, no nie? Włączymy tą wagę. Ona jest naprawdę fajna, bo ma aż trzy miejsca po przecinku. Starujemy ją. Tam chyba w oryginale jest cukier z wodą jeden do jeden. Ja tu daję troszkę mniej. Wodę mam destylowaną. Chodzi o to, żeby po prostu nie było w niej wapnia, który zaraz by wyreagował jakoś tam z tymi kwasami. Powstałyby jakieś sole. Teraz to całe nalewanie, to powiem wam, że to trzeba bardzo ostrożnie. Bardzo łatwo jest przelać. Zobaczymy, czy dobrze tu jest kilogram. No już przedobrzyłem, ale to osiemset, dobra. Teraz no trzeba to po prostu dobrze wymieszać. Uzyskujemy taki syrop cukrowy, do którego zaraz dodam propolis. Poprzednio da- dałem kwasy, a potem propolis i to się źle skończyło, bo propolis się po prostu wytrącił, ściął. Ten propolis robi tutaj taką robotę, że troszeczkę neutralizuje skutki działania tych kwasów, e, także nie ma co żałować. I teraz mam nadzieję, że to mi się tym ładnie rozpuści i nie zetnie mi się tak jak poprzednio. Mniejszy moment, bo teraz trzeba e, dodać te żrące kwasy. To są organiczne kwasy, ale jednak bardzo niebezpieczne w stężonej formie. E, I no, zalecam jeszcze raz, podkreślam, e, ogromną ostrożność tutaj. Nie wdychać tego, nie dotykać, e, dzieci wygonić z domu i tym podobne rzeczy. Dobra, i od momentu, kiedy będzie już robione z kwasami, to drewniana łyżeczka, rękawice. Jedziemy. Zadowolony, bo nie ścięło mi tego propolisu tutaj. Yy, czyli chyba dobrze. Zobaczymy, co będzie, jak dodamy. Yy, teraz będę dodawał dziewięćdziesiąt gramów szczawiowego. Dobra. Chodzi o to, żeby nie przekroczyć w kwasie szczawiowym tej zalecanej dawki, czyli tego trzy przecinek dwa Procent e, zawartości w tym roztworze kwasu szczawiowego e, powyżej tej e, wartości już to jest szkodliwe dla pszczół. E, poniżej też, ale, <laughs> ale chodzi o to, że jakoś tam w miarę są, są to w stanie przetrwać. Tu mamy ten kwas szczawiowy i mieszam. I jeszcze kwasek cytrynowy. No i teraz chyba najprzyjemniejsza część, czyli te olejki eteryczne. Ile tego, mm, ile tego dać, to też już jest kwestia no, dowolności. Ja powiedzmy dam po dziesięć kropli z każdego.
Tak to wygląda. Ona się tutaj po prostu na niej trzyma, co jakiś czas wchodzi pod części odwłok.
Podajemy ten ambrozol w zależności od siły rodziny. No tu mamy odkład ym, od piętnastu do czterdziestu mililitrów, tak około na rodzinę. I w ten sposób y, pyk i pyk. Idzie szybko, natomiast skuteczność to już jest inna sprawa. To trzeba po prostu, no, w okresach bezczerwiowych to jest bardzo skuteczne, ale tego, działanie tego nie jest zbyt długie, więc no po prostu trzeba to kilka razy powtarzać. Ale znowuż nie wolno też i przesadzić, bo rozgrzejemy za bardzo, rozbudzimy, pobudzimy pszczoły, a poza tym nie zostaje to bez, że tak powiem, skutków ubocznych. Naruszamy y, tą zewnętrzną ochronę, jaką pszczoły mają na tym swoim pancerzu chitynowym oraz no, to, że pszczoły jednak to zlizują i y, są widoczne zmiany w komórkach y, po prostu y, układu pokarmowego.
Takie rzeczy w styrodurze, no niestety.
Mamy dwudziesty siódmy sierpień i <laughs> przeglądam tu te rodziny i no, muszę powiedzieć, że jest dobra sytuacja do zwalczania warrozy, ponieważ jest, matki tu z, wyhamowały z czerwieniem dość ostro i w tej chwili to jest tego czerwiu bardzo niewiele. Dość silne są te pszczółki, one wcześniej tutaj pracowały dobrze i można teraz po prostu podjąć to leczenie w bardzo skuteczny sposób. Spaliłem tutaj w kilku rodzinach dla testu skuteczności tego ambrozolu e, apiwarol. Rano zrobię jakieś lepsze zbliżenie. To jest po dosłownie Gdzieś w pięciu minutach już tu pierwsze sztuki spadają.
Podsumowując ten temat, po apiwarolu to mniej więcej mamy taki obraz, średnio bym powiedział, ale to niewielka ilość, w których się posypało, no dużo więcej niż tutaj, a były rodziny, w których się posypało no mniej, mniej o wiele.
Tak wyglądają warrozy po zastosowaniu leku. Jeszcze się trochę rusza, jak widzicie. Dobra, i patrzcie, jeszcze jak się rusza, no. Także nawet po apiwarolu to się jeszcze rusza, ale już to już jest wykończone.
O, tutaj jest ostro. No i okej, przejrzałem tutaj jeszcze te rodziny, gdzie się tak więcej posypało tej warrozy, no i odpowiedź jest bardzo prosta. Nie mają już czerwiu praktycznie. Ta rodzina nie ma w ogóle, tutaj było najwięcej. Matka sobie spokojnie chodzi, po prostu przerwała czerwienie. O! Nie ma po prostu czerwiu już w ogóle krytego. O! W odkładach to sytuacja wygląda w ten sposób. No ile tu może być? To jest całość. Wieczorem odymiałem, godzina dziesiąta jest teraz, może dziewiąta. I tak to wygląda. Jeszcze chciałem Wam powiedzieć, no nie zapominajcie o protekcji. E, rękawice to wiadomo, a e, coś takiego to jest bardzo fajne. Do tego rozlewania stężonych kwasów to naprawdę, naprawdę fajna rzecz. E, I e, to jest też na pewno do warsztatu się przyda przy jakimś koszeniu trawy, od pyłów. E, nie paruje, to trzeba naprawdę e, chcieć, żeby to zaparowało. No, także fajna rzecz, naprawdę polecam coś takiego. Dobra, jeszcze takie małe podsumowanko. Dzisiaj sprawdziłem sobie wkładki e, po odymieniu apiwarolem jeszcze w kilku rodzinach, tak dla sprawdzenia. E, I e, no tylko tam w takich tutaj dwóch rodzinach to naprawdę się bardzo dużo posypało. E, ale to ten zabieg e, tym ambrozolem był tam robiony już jakiś czas temu, więc e, po prostu wygryzła się pszczoła, a z nią warroza. Natomiast w innych rodzinach to osyp był dużo mniejszy. No to po, po, po prostu coś typu sześćdziesiąt sztuk max, a nawet mniej.
Ale tam już też, też czerw jest tak, no maks już tam na, na dwóch ramkach, ale takich niepełnych, no nie taki wianuszek tylko. Także no nie wiem, nie wiem co o tym wszystkim sądzić. Na razie jeszcze po prostu no, muszę chwilę poczekać i to dokładniej przeanalizować. Jeśli chodzi o ten e, sam ambrozol, to myślę, że ma tam e, no, wspomagające działanie do głównego leczenia e, i trzeba dalej po prostu no, sprawdzać, jak to działa. E, No nie jest to, nie liczcie na to, że tym e, polejecie dwa trzy razy i e, będzie sprawa załatwiona. W okresie bezczerwiowym być może to całkiem fajnie by zadziałało, ale do tego momentu trzeba jakoś pszczoły doprowadzić, żeby one dotrwały w dobrej kondycji. To już wszystko, pozdrawiam.